To dopiero początek jest. Trenujemy razem 2 tygodnie. Jest bardzo dużo zmian. Z zeszłego sezonu zostały tylko 2 zawodniczki. Także my wszystkie jesteśmy tak jakby nowe.
Grać jak najlepiej. No, słyszałem, że mamy najsłabszy zespół w lidze, że już przed pierwszym meczem wszyscy nas skazali na spadek, także będziemy starali się pokazać właśnie tym wszystkim, że trochę się nie znają na siatkówce i to było błędne.
Jest ciężko, mamy okres przygotowawczy, ćwiczymy wydolnościowo, wytrzymałościowo, technicznie, no i tyle.
Na początku września przejdziemy już troszeczkę do robienia taktyki na tym, co do tego okresu sobie zrobimy. Jakąś tam jedną czy dwie gry sparingowe mamy. Pod koniec września, w drugiej połowie września mamy turniej w Bobolicach, mamy turniej w Pile, do tego dwa chyba czy trzy mecze kontrolne, także do ligi, do tego 12 października sobie pogramy tyle, ile założyliśmy.
Będziemy chciały zagrać jak najładniejszą siatkówkę dla wszystkich tutaj kibiców, którzy przyjdą. Mam nadzieję oczywiście, że przyjdą na nasze mecze, będą nam kibicować i będą nas wspierać.